Witam Cię w kolejnej części naszego kursu. W dzisiejszej części omówimy sobie wstawianie podziału stron i sekcji. Przy użyciu tych podziałów stron i sekcji możemy sobie zmieniać układ lub formatowanie stron w naszym dokumencie Worda. Przykładami takich sekcji, opcjami, jakie możemy sobie zastosować, jest na przykład następna strona, co powoduje wstawienie podziału sekcji, rozpoczęcie nowej sekcji na następnej stronie. Jest coś takiego jak podział sekcji ciągły, co powoduje wstawienie podziału sekcji, rozpoczęcie jej na tej samej stronie. I na przykład przydaje się to przy formatowaniu strony, na przykład jeżeli chcemy sobie wstawić, zastosować sobie liczbę kolumn w naszym tekście. Wtedy sobie taki podział ciągły wstawiamy. Jest jeszcze coś takiego jak strona parzysta lub nieparzysta. Powoduje wstawienie podziału sekcji, rozpoczęcie nowej na następnej parzystej lub nieparzystej stronie dokumentu. Dobrze, jak wstawić sobie taki podział stron i sekcji w naszym dokumencie? Mamy tutaj w zakładce układ strony coś takiego jak znaki podziału i jeżeli sobie to rozwiniemy, to mamy tutaj właśnie te podziały sekcji, które sobie właśnie przed chwilką mówiliśmy, że następna strona, ciągły, strona parzysta i strona nieparzysta. I teraz przejdźmy sobie do naszego dokumentu Worda. No i chciałbym Ci pokazać właśnie, jak to działa z tymi podziałami sekcji. Na przykład chciałbym sobie tą kolumnę wstawianie, ten tekst podzielić na dwie kolumny. Jeżeli zrobię sobie to w ten sposób, że kliknę tutaj za tym tekstem, klikam znaki podziału, klikam ciągły, klikam na końcu, klikam znowu ciągły. No i teraz możemy sobie zastosować nasze tutaj dwie kolumny, trzy kolumny. I widzisz, że jest tutaj podział sekcji ciągły, podział sekcji ciągły. Wyświetla mi się to tutaj, jeżeli sobie wstawimy właśnie tutaj, żeby nam pokazywał te znaki wszystkie. Widzisz, że mam tutaj te podziały wyświetlone. A co na przykład, jeżeli byśmy chcieli sobie wstawić tutaj, zrobić sobie od tego wideo 2 do załóżmy formatowanie o ten tekst, żeby miało po prostu orientację poziomu. Jeżeli w tym momencie zastosujemy sobie orientację poziomu, to zobacz, że zostanie to zastosowane do całego naszego dokumentu. Nie chcemy, żeby tak było. Chcemy, żeby to było tylko i wyłącznie do tego tekstu. Więc klikamy sobie tutaj układ strony, znaki podziału. Przechodzę sobie tutaj przed tym wideo i klikam tutaj następna strona.
I tutaj, jeżeli chcę na samym końcu, żeby było ta orientacja się pokazała, no to znowu klikam następna strona. I widzisz, że mamy tutaj ten podział jeden tutaj wstawiony i tutaj. I teraz spróbujmy sobie, przejdźmy sobie po prostu tutaj gdzieś w tekst, kliknijmy i po prostu zróbmy sobie orientację poziomą. Sprawdźmy, co się stało. Widzisz, że moja tutaj strona została zmieniona na orientację poziomą, natomiast wszystkie inne strony zostały w orientacji pionowej. Tylko ta jedna strona, w której zastosowaliśmy sobie ten właśnie podział sekcji, została właśnie tutaj zmieniona na orientację poziomą. I o to nam właśnie chodziło. Oczywiście, jeżeli chcesz sobie na przykład zastosować tutaj do tego tekstu kolumny, możesz go zaznaczyć oczywiście jak najbardziej i klikając tutaj w kolumnę na przykład 3, to zobacz, że automatycznie ten podział sekcji ciągły się wstawi tutaj w tym naszym dokumencie. Tutaj się kończy, tutaj się zaczyna i zostało to zrobione automatycznie. Czyli możesz sobie to zrobić poprzez tutaj wstawianie ciągłe, a możesz sobie po prostu zastosować to w ten sposób, że klikasz tutaj, zaznaczasz tekst, klikasz kolumnę na przykład 2 i widzisz, że od razu ten podział ciągły się wstawia automatycznie tutaj do naszego dokumentu. Jest jeszcze ta opcja ze stronami parzystymi i nieparzystymi. Oczywiście pokażę Ci, jak to działa. Na przykład tutaj to wstawianie chcielibyśmy, żeby był znak podziału i żeby to wstawianie, jest to na stronie, tutaj mamy na górze stronę 9. Chciałbym, żeby to było na stronie, oto wstawianie na stronie 11. Czyli klikam sobie znak podziału i na następnej stronie nieparzystej, żeby mi się to wstawianie trzecie wyświetliło. Klikam wstawianie trzecie i teraz mam stronę, tak jak widzisz, 9 i 12. Czyli jest to strona 11. I na przykład jeżeli chciałbym sobie teraz wstawić, bo jest tutaj podział sekcji, wstawić sobie po prostu pustą stronę. Klikam sobie pustą stronę, widzisz, że mam tutaj stronę 10. Mogę sobie oczywiście tutaj coś pisać, bez żadnego problemu. Jest tutaj tylko podział strony, który sobie wstawiłem sam. I jest strona 11. Tak?
A na stronie tutaj mamy 14, tutaj będzie strona 13. Natomiast strona, bo to wstawianie chcieliśmy, żeby było właśnie na stronie nieparzystej. I za każdym razem, kiedy będziemy sobie przechodzili i wstawiali następną stronę, czyli wstawiamy sobie pusta stronę, załóżmy jeszcze raz, to widzisz, że tutaj jest strona 12, natomiast to wstawianie trzecie jest cały czas na stronie 13, czyli cały czas na stronie nieparzystej. Tak samo sobie na stronie nieparzystej, dobrze. Czyli kolejny tekst, jeżeli chciałbyś, żeby był na stronie parzystej, to oczywiście możesz sobie to zrobić tym właśnie podziałem tutaj strony, żeby to było na stronie parzystej. Trochę zakręcone, ale dam Ci tutaj jeszcze linka do poczytania sobie o tym i będziesz mógł sobie to po prostu wszystko uporządkować i przećwiczyć. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i zapraszam Cię do następnej lekcji.